Dzień dobry wszystkim, z tej strony Eliien. Jesteśmy dzisiaj na farmie rodziny Sunfield, gdzie Freja potrzebuje naszej pomocy, więc w tym momencie będziemy tutaj pomagać młodej Frei w zrobieniu zadań. Ja, jak mówiłam, na Wiktorii mam już tutaj 50 050, 17 poziom i wszystkie reputacje mam skończone. Wiadomo, te, które są na maksa, to są na maksa, te, które są nie na maksa, no nie mogą być na maksa. Tak, na przykład strażnicy Aiden. Nie wiem, dlaczego mam tutaj krąg słońca, więcej nie można przecież. Aha, dobra, bo już myślałam, że coś zepsułam. Tu mam wszystko na maksa, tutaj więcej nie można mieć zajazdu pod wilkiem. Tutaj kaltersi zewnętrzna ekspozycja, tutaj więcej też nie zrobiłam niestety. Zostałam wprowadzona w błąd, tak jak mówiłam tym dziewczynom. I oczywiście plaża też więcej nie można mieć i tutaj mam na maksa, więc to wszystko jest porobione. No więc zaczynajmy. Zaczynajmy, zaczynajmy. Aha, tutaj jeszcze będę musiała... A jejku, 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 no dobra. Trudno. No Wiktorii, musisz mi pomóc, po prostu musisz. Proszę, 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 proszę! Jeśli mi nie pomożesz, ja pogrążę się w smutku do końca mojego życia. Chlip, chlip. Co się stało? Mam oczywiście zadane masę pracy domowej. Nigdy nie skończę tego na czas, jeśli nie odrobię pracy domowej. Moja pani nauczycielka zadzwoni, żeby porozmawiać z mamą i tatą. Rodzice będą na mnie bardzo źli. Jak mamy mieć czas na odrobienie lekcji, kiedy tak dużo innych rzeczy się dzieje? Kasper cały czas chce się bawić, właśnie uciekł, ale spoko. A później ja i moja koleżanka chcemy pograć w Gwiezdne Konie. Grałaś kiedyś, Wiktorii? To moja ulubiona gra komputerowa. Może zostaniemy przyjaciółkami? Ty i ja pogramy sobie razem. Okej, masz rację, Wiktorii, muszę najpierw odrobić moje lekcje. Mówisz, że możesz mi pomóc. Hurra, dzięki, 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 dzięki! Jeśli mi pomożesz, pójdzie mi super szybko. Będę mogła pobawić się z Kasperem i pograć później w Gwiezdne Konie. Hurra! Nie! Kartki z pracą domową. Dzięki, że pomożesz mi je złapać. A, zgodziłam się to? Spoko. Powinny być 3 kartki. Dziękuję, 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 dziękuję ci. Spoko. Nie drzyj się na mnie. <laughs> Okej. Tutaj oczywiście trzeba było to zrobić, wiadomo, tam trzeba było mieć dostęp do tych zadań, więc ja na Lili niestety jeszcze nie mam dostępu, chyba że zrobię szybciutko jakieś zadanie od Sunfieldów. Wiem, że tu ogółem można sobie dorobić na te wszystkie questy około 600 punktów doświadczenia, więc całkiem, całkiem sporo. Dlatego oczywiście zamierzam, tu mamy oczywiście karteczkę pierwszą, dlatego zamierzam oczywiście postarać się o to i troszeczkę pograć.
Na tyle, ażeby po prostu może Lilian odblokować tę możliwość. I zrobić te questy po prostu, wiecie, już tak ten. Nagram oczywiście te odcinki, które będą, w których będę robiła zadania. Te momenty może bardziej, bo to nie będą odcinki. I oczywiście zrobimy to. Aha, to nie znaleziono nic interesującego. Więc muszę ją znaleźć jeszcze raz. Ja jeszcze w międzyczasie przerwę nagranie niestety, żeby poszukać tego Kaspera, dlatego że po prostu będzie mi to bardzo uciążliwe tutaj cały czas klikać, dodatkowe kliknięcie po prostu robić. Tutaj już nic interesującego nie ma, a więc pewnie będzie to gdzieś tutaj. Oj, płotek. Płotek, płotek, płotek. Dobra, no na wiki, tak jak mówiłam, zostało mi do znalezienia 6 kosteczek spektakularnego szkieletu dinozaura. Oczywiście znajdę to kiedyś, mała kość. I to już będzie wszystko, co mam do zrobienia w tej grze. I znalezienie jednej gwiazdki, bo w sumie jej jeszcze nie znalazłam, bo nie miałam kiedy. Ale ją oczywiście znajdę. Na Wiktorię w sumie nawet nie wchodzę. No tu też nie. Na Wiktorię nawet nie wchodzę, powiem szczerze. Tyle tylko, co żeby kupić po prostu stajenną, no tak naprawdę. No nie mam co tutaj robić za bardzo, wchodzę tylko na klub czasami i to tylko tyle. Jakieś tam osoby pojawiają się tutaj, widzę, w trakcie rozgrywki, o tej porze dnia, gdzie wszyscy ci, którzy się uczą, powinni być w szkole bez w ogóle dyskusji. No ale tutaj nie będę tego kwestionować, to jest wasza sprawa, wasza przyszłość, ale jak sobie ją rozwalicie, no to to jest też wasza sprawa i tylko wasza wina. Gdzie jest ta kartka, bo chyba jej nie widzę. No, będę musiała przerwać nagranie nawet wcześniej, ale spoko. Gdzieś tutaj jest ta kartka i ona musi tu być. To już nie ma innej kropki, że nawet żeby tutaj było gdzieś indziej ta karteczka. Ale ja jej tutaj nie widzę. O, jest, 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 jest. Karteczka jest. Gdzieś dziecko z tą kartką była. W jakichś krzaczorach. Oj! Koniuś, miałeś skakać. Koniuś, koniuś. Dobra, skacz, dobra. Lecimy do Frey z powrotem. Po to, aby oczywiście zrobić zadanko. Oddać zadanko. Dobra. Dzięki, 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 dzięki! Znalazłaś je. Tak, znalazłam je. Dzięki. Oj, chodź tutaj bliżej. No okej. Hurra! Przeczytam, co jest tutaj napisane. Czytam najszybciej w całej klasie, o wiele lepiej niż Stina i Klara. Ale Stina oczywiście nigdy się nie przyzna. Tak więc mamy napisać o życiu na wsi. Pani kazała opisać nam 5 różnych zwierząt, które żyją na wsi. To będzie proste. Mamy tutaj masę zwierząt na farmie. Zarówno Kasper i krowy. No spoko.
Mogę pożyczyć aparat od mamy i taty, żebyśmy mogły zrobić zdjęcia zwierzętom. Pani na pewno się to spodoba i dostanę dobrą ocenę. No dobrze, dobrze myślisz. Być może jeśli będę mieć dobrą ocenę, mama i tata pozwolą kupić mi nowego konia w Gwiezdnych Koniach. To tak bardzo przypomina Star Stable. No ale spoko. To też jest uwaga Kasi, jak już mi tutaj Kasia robiła te zadania, to sobie towarzyszyłam jej, czytałam jej, tak po prostu, żebym wiedziała co i jak, gdzie, co i jak, po co, na co. Przy okazji robienia tych zadań siedziałyśmy i zamulałyśmy w nocy. No to tak bardzo przypomina właśnie Gwiezdne Konie, tak ze Star Stable, tak bardzo. Wiktorii, pomożesz mi sfotografować 5 różnych zwierząt? Ha, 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 hura, sorry. Huta, okej, huta, huta! Dzięki, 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 dzięki! Dzięki! Spoko. Dobra, no to fotografujmy. Fotografujmy. Nie ma tu Kaspera, a to nic. Ławka też jest zwierzęciem! Ha, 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 tak. Tak bardzo nie. Dobra. Krowa. Krowa muczy. Śliczna krowa i czyjś koń. To zamiast tego kota, którego nie było na ławce. <laughs> Haha, spoko. Dobra, no to lecimy dalej. Dalej, dalej, dalej są tutaj kurczaki. Kurczaki, kurczaki, kurczaki. Ale kurczaków nie muszę fotografować, bo ich tu nie ma. <laughs> Przecież w końcu. Dobra, no to tutaj mam jeszcze tak. Tutaj coś mam, tutaj coś mam. Mam tutaj jakieś drzewko, czy coś tam. Co tu jest? Tu jest, aha, tu jest kurczak, dobrze. Kurczak. Czyli sobie żyją wolno, tak jak u nas żyły. Tak jak mówiłam wam tutaj to gospodarstwo. Bardzo przypomina mi moje gospodarstwo, jak byłam mała i sobie tam dorastałam, więc no właśnie. Okej. No, rób zdjęcia. Świnkom, słodkie świnki. To chyba te małe domowe, takie malutkie te świnki. No i jeszcze zostały tam chyba jakieś konie czy coś tam. Ała, ała. Dobra. <laughs> Gdzie te konie? Gdzie? Dobra, dobra, dobra. Już starczy do śpiewania. Oj! Gdzie to zdjęcie? Gdzie? Zdjęcie gdzieś tutaj. Tu, o tutaj, dobra. No dobra, czyli byliśmy blisko. Napsa. Nie wiem też, ile odcinków z tego wyjdzie. Tam też szybko odjechała ta postać, co tam zawsze się szwenda na tym koniu. Bardzo ładne zdjęcie. Bo i też nie wiem, kiedy ja je wrzucę tak naprawdę. Postaram się jak najszybciej i żeby dzielić jak na powiedzmy najmniejsze kawałki. Po to, abyście się też nie nudzili na tych odcinkach po godzinę. Chociaż będą się takie zdarzać pewnie, jak nie będę już miała czasu na nic więcej, no to wiadomo. Żeby to wrzucić jakoś małym odcinkiem. Jakie ty masz oko, Wiktorii? Muszę teraz opisać zwierzęta. Opisz.
Wiktorii, jak napisać urodzaj? Wiktorii, a jak zwykłe czy z kreską? Czekaj, muszę to napisać. Muszę dostać najlepszą ocenę z tej pracy, żebym mogła kupić nowego konia w Gwiezdnych Koniach w Star Stablu. Myślę, że... Znaczy fajny pomysł, Gwiezdne Konie. Myślę, że nazwę go Moon Breeze. Chyba tak coś czytam. Co o tym sądzisz? A może Rainbow Sparkle? Jeśli zaczniesz ze mną grać, też będziesz musiała nazwać swojego konia tak samo jak dałaś imię Love Angel. Pomożesz mi jeszcze jedną rzeczą? Proszę, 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 proszę. Huta! Nie no, hura, tym razem jest napisane. Moja pani nauczycielka napisała, że mamy zrobić 4 różne kwiaty, zebrać, sorry, lub liście. Razem z klasą będziemy je odcinać i pięknie ozdobimy tablicę. Muszę jeszcze opisać te zwierzęta, dlatego nie mam czasu na zbieranie kwiatów. Boże, ta nauczycielka tam każe im. Jeśli pomożesz mi zebrać 4 kwiaty lub liście, ja i Kasper będziemy bardzo szczęśliwi. Szczególnie Kasper, któremu do tego. No, nieważne. Nie będę przeklinać. No. Tu coś mamy przy studni. Co, muszę zejść z konia, tak? Mhm. Dawaj tego liścia. Liście i kwiaty! Uhu! Dobra. Rośliny do ozdobienia tablicy. Ho, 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 szukamy roślinek, bo nie mamy co robić w życiu. Kwiatek! No, dawaj tego kwiatka! Dobrze, drugi. Drugi, drugi, drugi. Hop, przez mur powinnam teraz hopsnąć. Nie mogę hopsnąć. Dlaczego? Kiedy Star Stable to poprawi? Dobra, i tu jest trzeci listek i tam jest czwarty chyba. Aha, jak tu zebrałam, to tego nie mogę, tak? Mhm, no dobrze. No dobrze. Ktoś mnie tu ścignął, ktoś mnie tu ścignął. To nawet jest ktoś z moich znajomych chyba. No nieważne. Zaraz zobaczymy. A i owszem. A i owszem, pozdrawiam. Pozdrawiam, pozdrawiam. Czemu ty klubu nie masz, moja droga? Ja się zastanawiam, czemu ty nie masz klubu? Właśnie, moi drodzy parafianie. Moi drodzy parafianie.
Dlaczego? Ja się pytam, dlaczego opuszczacie klub Funny Jokers? Jeżeli nie ma żadnych spotkań, to znaczy, że jest rok szkolny. Jeśli jest to rok szkolny, to dzieci pilne i normalne i konkretne się po prostu uczą. To jest tak ciężko do zrozumienia, że nie będzie spotkań nie wiadomo jak często. Ja teraz mam na głowie do zrobienia, do posprzątania dwa mieszkania. I uwierzcie mi, mam przeprowadzkę i będę szła do pracy i mam bloga, którego chcę postawić. I cały czas się uczę. Tak? Uczę się o psach i naprawdę jest mi ciężko. I mam YouTube. I uwierzcie, nie będzie często spotkań, bo jestem po prostu zajęta ostatnio i kurde, ciężko mi z czasem. Wiktorii, nigdy nie uwierzysz, co zobaczyłam. Więc nie będzie spotkań często. Jeżeli chcecie spotkania, sami je organizujcie. Prosicie o spotkania, drażnicie się ciągle, że nie ma spotkań. Do cholery rusz dupę je zrób. Jaki problem jest napisać tutaj, hej, chcę się spotkać, spotkajmy się gdzieś, poszlajemy się po kawiarniach. Jaki jest to problem, ja się pytam. Wkurza mnie to niesamowicie, bo osoby leniwe by chciały, żebyśmy im organizowały ciągle spotkania. Czemu nie można robić spontanicznych spotkań, na przykład po prostu wziąć po prostu wszystkich, którzy są w klubie, zobaczyć, ile jest osób i się spotkać. Jaki to jest problem? Bo ja nie widzę. Dobra, lecimy dalej. Przysięgam, siedziałam i zrobiłam pracę domową, kiedy nagle usłyszałam, że coś rusza się w krzakach. Dokładnie tam pobiegłam, żeby sprawdzić, czy nasze kurczaki znów nie uciekły, ale nie znalazłam tam nawet jednego kurczaka. Co się zjadło? Nic nie zobaczyłam, ale wydaje mi się, że był to wąż. Wąż rzeczny jest niebezpieczny. Pamiętaj o tym, dziecko drogie. Albo jaszczurka. Nie, na pewno były piękne, ale co były piękne? Było czy były? No dobra, nieważne. Nigdy ich nie widziałam. Pomyśl, że mogłam odkryć całkowicie nowy gatunek. Ach, chcę to zobaczyć jeszcze raz. Chcę widzieć, co to było. Proszę, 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 proszę! Pomóż mi tego poszukać. Pomożesz mi tego poszukać? Przysięgam, nie skończę. Co? Że skończę moją pracę domową, jak tylko dowiem się, co to takiego było. Ty masz dowiedzieć się w międzyczasie, a nie jak. Hurra! Wiktorii, jesteś najlepsza. Myślę, że mój nowy przyjaciel zniknął o tam, za tym kamieniem. Dobra, twój nowy przyjaciel. No wiesz, ja bym nie chciała się przyjaźnić z wężem. Węszem. Węszem rzecznym. Niebezpiecznym, niegrzecznym i tak dalej. Dobra, to zniknęło albo zniknęły za tamtym kamieniem. To jest przed, ale nieważne. Pewnie nic nie znalazłam. Tadam! Oczywiście, że nic nie znalazłam. Może za tym kamieniem? A właśnie przed? Zależy, z której strony patrzeć. Punkt widzenia zależy od punktu siedzenia. Tadam! Też nie. Dobra. No to może to było tutaj, przed tym kamieniem.
Bum, też nie. To jak nie było przed tym, to musiało być gdzieś tutaj. Gdzieś tutaj, gdzieś. Eliien, nie, nie gdzieś, tylko gdzieś. Tak. Dobra. No też nie? No kpiny jakieś. Jawne kpiny ze mnie. Dlaczego ja mam zawsze tego pecha, żeby na ostatnim miejscu coś znajdywać? Chyba nie mam intuicji w tej grze. Gdzie by mógł być ten wąż rzeczny i kartki do szkoły? O! To co tutaj to było? Bez sensu. Bez sensu. Bez sensu, po prostu, bez sensu. Tu jest ten kamień. No to faktycznie jest za... Cześć, wąż. Nie, to jest jakaś skóra. To wygląda źle. To naprawdę wygląda źle. To wygląda jak jakaś zużyta... Zużyty przedmiot, który nie powinien być już zużyty i leżeć obok farmy słonecznikowych pól, a no nie tam, gdzie chodzą dzieci. Dobra. Wiktorii, co znalazłaś? Co znalazłaś? Szybko, pokaż mi. Zapomniałam wam użyć ekwipunku oczywiście. To też nie będzie wyglądało dobrze. Dlatego może i lepiej. Wow, wiem, co to jest. Ja wiem. Skąd ty, dziecko, wiesz takie rzeczy? Cholery jasnej, w takim wieku. To jest poskóra. To jest poskóra węża. Poskóra? To jest dobrze napisane? Poskóra węża? Mogę go potrzymać? Proszę, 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 proszę. Wow. Wiktor, mam najlepszy pomysł na świecie. Może zabiorę z sobą skórę węża do szkoły i pokażę mojej pani nauczycielce i koleżankom z klasy. Nie pokazuję się takich rzeczy koleżankom z klasy, ale spoko. Wszyscy by pomyśleli, że to jest naprawdę super. No, na pewno. Skoro skóra z węża jest taka super, wyobraź sobie, co to by było, gdybym znalazła węża. Jeśli uda mi się znaleźć węża i go opisać, moja nauczycielka byłaby zachwycona. Dostałabym najlepszą ocenę w klasie i mogłabym zapytać mamę i tatę, żeby pozwolili kupić mi Moon Breeze albo Rainbow Sparkle. Hurra! To nie mieli ci kupić za to, że zrobiłaś pracę domową? Albo że zrobiłaś zdjęcia? No dobra, nieważne. Ale jak znaleźć węża? Wiktorii, co to za dobry pomysł, żeby porozmawiać z Amelią. Co za dobry pomysł. Amelią, ona wie wszystko o zwierzętach. Zabierzesz skórę węża ze sobą? Dzięki, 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 dzięki! Dobra. To wie, Wiktoria wie.
Nie, Wiktoria nie wie, ale Wiktoria wie. Lecimy do Amelii. Aha, to wygląda w ten sposób. No to już widzimy, jak to wygląda. To faktycznie wygląda dobrze. Nadal nie wygląda dobrze. Jups, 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 jups. Hej, Amelia. Dawno żeśmy się nie widziały. Jak większość osób w tej grze mnie dawno nie widziała. Boże. Ile kościoków. Hej, Wiktorii, przepraszam, co mówisz? Chcesz znaleźć węża? No, tak chcę. Znaczy ja nie chcę. Wybacz, ale zanim zaczniemy rozmawiać o wężach, czy możesz pomóc mi, no jasne, zebrać książki, które upuściłam? Dziękuję bardzo. Dobrze, zbiorę się książki, bo od czego to w końcu jestem? Boże, ile książek. Tum, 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 tum. Już wszystko? Wszystko, wszystko, wszystko. A ja tak się rozkręcałam z tą myszką. No dobra, nieważne. Co za szczęście, że się pojawiłaś i mi pomogłaś. O czym to chciałaś porozmawiać? No tak, bo nie mogłaś zrobić dwóch kroków dalej. Przyrosłaś do ziemi, wrosły ci korzenie w ziemię. Nie możesz się stąd ruszyć w ogóle, nie? Te dwa kroki dalej. Kurde. Ojej, upadło mi coś, ojej. Nie dam rady się schylić w tak młodym wieku. Nie dam rady. To jest niemożliwe, żebym się schyliła. Nie, jestem tak leniwa, nie mogę, no. Jezu, naprawdę. A ja muszę tym koniem wykręcać, żeby jej książkę podnieść. Więc Freja widziała węża, ty znalazłaś później jego skórę. Nie mogę powiedzieć na 100%, na 100%, na 100% do jakiego węża należy skóra. Ale na pewno związana jest z gadem. <laughs> Naprawdę. Z tego co wiem, po stronie farmy słonecznikowych pól nie powinno być węży. Nie powinno być też takich przedmiotów jak to białe coś, co leżało po tym wężu niby. Ale Freja może ode mnie pożyczyć kilka książek z masą informacji na temat gadów. Jeśli chce napisać coś o wężach, mam dużo, bardzo dużo różnych dobrych książek. Życie węży, od żaby do krokodyla, albo Gady Jorvik. No to jest ostatnia chyba jest najbardziej adekwatna. Tym bardziej, że na farmie słonecznikowych pól nie powinno być żadnych węży, że nie zabłądził, zupełnie nie. Freja może pożyczyć wszystkie moje książki, bo ich nie potrzebuję. Może zechcesz zebrać je ze sobą do Frei? No jasne. Super i powodzenia z pracą domową. Nie wiem, zechcę. Muszę, bo przecież jest tak leniwa, że nie muszę się schylić do cholery jasnej. W tak młodym wieku. Żeby jeszcze ściemnili, że na chora jest albo co, nie wiem, połamało się coś tam, nie wiem, na pogodę, wiecie co chodzi, no bo nikomu nie życzę, żeby połamanie, ale no nie wiem, na pogodę ją połamało, tak, albo nie wiem, grypę ma. Nie, tam po co? Dobra, chodź tu Freja, Fleja.
Nie było cię strasznie długo. Myślałam, że wrócisz o wiele szybciej. Nawet Kasper tak myślał. Co ty wiesz o kotach w ogóle? O zabijaniu, dziecko drogie. Co powiedziała Amelia? Opowiedziała, opowiadaj. Opowiadaj, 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 opowiadaj! Boże, co jest z tymi dużymi literami? Z tym powtarzaniem. Jakbym miała takie dziecko, to powiedziała, zamknij się w końcu, bo jak będziesz tam marudzić i spamić tymi słowami, to cię, no, ci nic nie dam, nie zrobię. Dobra. Dlaczego masz dla mnie masę książek? Po to, żeby cię właśnie zabić nimi, bo za dużo się powtarzasz. Amelia uważa, że powinnam sama poszukać informacji w książkach. Mogę teraz do nich zajrzeć? Patrz, tutaj jest cały rozdział o tym, jak można zbudować pułapkę na węże. Pomyśl tylko, że mogłybyśmy zbudować coś takiego i schwytać prawdziwego węża. Czy pomożesz mi zbudować pułapkę na węża? Proszę, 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 proszę! Hurra! Jest tutaj napisane, że potrzebujemy moskitiery i zszywacza. Wiemy, że tata kupował masę materiałów na moskitierę, żeby przymocować ją w oknach. Na pewno musiało mu trochę zostać. Mieliśmy też zszywacz gdzieś tutaj. Być może leży niedaleko materiału na moskitiery. Możesz sprawdzić? Mogę sprawdzić, pewnie. Pewnie, że mogę sprawdzić. I tutaj jak byłoby to koło taty, to będzie koło taty. Tato, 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 masz materiał? O, jest materiał na moskitierę, bardzo ładnie. Nie! Nie teraz, nie teraz, panie Filipie, Filipie. Nie teraz. I tutaj jest zszywacz. Taki piękny zszywacz. I lecimy do Freju. Siema Freju, Fleju. Mamy moskitierę, mamy zszywacz, dobra. Okej. Hurra, znalazłaś wszystko. Teraz możemy zacząć budować pułapkę. Dobra. Czy będę czytać, a ty możesz budować pułapkę? Moja pani nauczycielka powiedziała, że nie jestem zbyt dobra w głośnym czytaniu. Słyszałam, że najlepsza jesteś, ale spoko. Z klasy. Zwiń siatkę w cylinder. Okej, czy możesz spróbować zwinąć moskitierę, a później przejdziemy do części z szywaczem? Użyj pozostałej moskitiery, aby uformować trójkąt. Trójkąt będzie ukryty jako wejście, użyty jako wejście do pułapki. Okej, nic z tego nie rozumiem, ale tobie na pewno się uda. Jasne, pusta kartka. Dobra, czyli muszę teraz to chyba zejść z konia, bo inaczej nie da rady. Z tego co widziałam, tutaj właśnie dziewczynki z konia schodziły.
Więc mamy ufor, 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 ufor. To ja myślałam, że pierw musimy użyć tego, potem tego. Dobra. Jest pierwsze. Teraz musimy użyć jeszcze raz tego. Nie, jeszcze raz co musimy robić? Aha. Już to wszystko? Nie, to chyba jeszcze nie wszystko. Czekajcie. Jeszcze raz muszę zrobić. Tak. No. A, czyli muszę teraz to poszyć, tak? Myślałam, że to muszę zrobić trzy takie te i dopiero potem to poszyć razem. No dobra, dobra. I jeszcze raz. Tak. I jeszcze raz tak. Aha, czyli dwa były od razu i jedno było później. No spoko. Jak tam się komu wydaje. Dobra, mamy teraz to i spełnione to już, dobra. Czyli było tak w sumie, jak ja mówiłam, że trzeba było po prostu każdy położyć i zszyć. No ale dwa były rozjedyne. Zobacz, jaka piękna pułapka. To musi być najpiękniejsza pułapka na węża na całym świecie, prawda? Tak, tym bardziej, że w książkach podawali przepis, ale spoko. I każdy ma taką piękną pułapkę, jak to ją robił. Widziałeś, Kasper, jaką piękną pułapkę ja i Wiktoria zbudowałyśmy? Teraz musimy ja i Wiktorii. Tak, ty czytałaś. Mhm. Tylko tyle. Nie, bez zrozumienia nawet. Teraz musimy tylko pozostawić pułapkę na miejscu. Postawić, sorry. Co będzie, jeśli nam się uda złapać węża? Będę tak szczęśliwa, jeśli ty postawisz pułapkę, ja wrócę do lekcji. Dopiero słyszałam wcześniej. Dzięki, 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 dzięki! Słyszałam wcześniej, że już będziesz wracać do lekcji, ale już nie będę tego komentować. A, chyba muszę jednak być bez konia. Oj, koń! Nie żuj tych kamieni. Gdzie ja tą pułapkę mam postawić? Czy w tym miejscu, gdzie znalazłam węża? Wąż rzeczny jest niebezpieczny. Nie, nie w tym miejscu. W tym muszę postawić chyba, tak? Gdzie to jest pułapka? Tam, o właśnie tam. Tak, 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 tak. To jest jedna. Hopsa. Śmieszna w sumie. No nawet taki woreczek, nie? Na węża. Spoko. Jedna. Mam postawić na koniu, ale po co? Lepiej przedłużyć odcinek. Niech się wynudzą na moim odcinku. To tam, czekajcie chwilkę.